Kolejny piękny dzień walki z mieszkaniem. Czy tam połówką domu, jak kto woli. E, tak jak można zauważyć, laptop już jest na miejscu. I jeszcze pożyczyłem od teścia tutaj oto taką maszynę do grzania mojej zacnej dupy, bo jest zimno. No, a to dlatego, że nie ma kaloryfery, piecy i w ogóle. Tak, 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 właśnie tak. Yy, no, co do rozbiórki pieca, nie jest łatwo, ale przynajmniej jest śmiesznie. Yy, wczoraj podczas rozbiórek znalazłem w środku, dosłownie w środku pieca, o tam o, yy, puszki pochowane od V I P-ów. Także, yy, także ktoś yy, miał dobrą zabawę, jak stawiał ten piec. No, dziura wyciągowa. Nic ciekawego w gruncie rzeczy, brudno, syf. I tyle. Tak chciałem tylko wrzucić, żebyście zobaczyli, jak wygląda, co i jak. No, pozdrawiam ciepło.